Brelmo, wstawaj, kurwa. Brelmo, żyjesz?
Żyję, gdzie my jesteśmy.
Sam nie pamiętam zbytnio. Jakiś helikopter tu wisi. Chyba lecieliśmy nim z kimś i chyba nas zostawili. Proponuję, żebyśmy nie czekali w takim razie i żebyśmy szli już.
To jest bardzo dobry pomysł. Chodźmy. Ty jakieś pole siłowe się odpaliło. Zaraz, tylko zajmijmy się nim. Czyli nie chcesz nas atakować?
Nie, nie zamierzałem, tylko słyszałem, że macie tam cały plan płynie prąd. Też to, tak jak wygląda, to zaczyna tam wszystkich. Niedaleko nas to swoją łódź, może tylko płynąć. Chodźmy tam po prostu.
Jeśli nas gdzieś celowo zwabiasz, to osobiście cię zniszczę.
No i tutaj jest. Ja proponuję, żebyś też żółty tym prowadził, bo ty podobno wiesz, gdzie tam jest to wszystko.
Ile ten kod ma, kurwa, liczb?
Plan jest prosty, oni zaczynają jakieś planowanie, my idziemy i to wszystko rozwalamy. Teraz musimy to miejsce znaleźć.
Nie masz już z nami szans. Odwal coś, tego pożałujesz.
Nie no, ja już tak przestałem robić od dawna.
Oby.
To prawda, znam go najdłużej, jednak nie spotykałem go wtedy za często. Pierwszy raz widziałem go w szpitalu. Nie mam pojęcia, co tam się wtedy działo, jednak spory bałagan był w niektórych miejscach. Gdy Wort miał wychodzić ze szpitala, zdążyłem jakiś telewizor odpalić, w którym była transmisja ze mną. Dałem mu znać, że mam go na oku. Nie wiedziałem, co on zamierza zrobić i potem wiele dni później znalazłem go w jakiejś kanalizacji z moimi żołnierzami. Jednak moi żołnierze źle zareagowali i postrzelili Worta, odrywając beczkę, co zawierała was, te klątwy. I potem zaczęła się ta tragedia. No i teraz są obecne czasy. Wszyscy przeszli swoje i wszyscy znają go raczej. No dobra, jednak nie obiecamy, że to w najbliższym czasie.
Ej, czemu drzwi są zamknięte? Gówno działa.
No witajcie. Jak tam całe wasze planowanie?
Tym razem nie uciekniecie. Upewnimy się, że jeszcze raz tego nie zrobicie. Chowaj się tam, te ciała w jeśli możesz.
Więc to wszystko nadeszło końca. No to dobrze.
Wstawajcie, kurwa.
No ale jak kuźwa mamy uciec, jak wszystko jest zamknięte? Czekaj, tu coś leży, jakaś wajcha. Myślicie, że na coś to się nada?
Racja, chodźmy tam.
Udało się, wchodzi.
Gdyby nie ta wajcha kiermasz, to byśmy umarli. Wiesz o tym?
Ta, zdaję sobie sprawę, ale wiecie co? Ja bym poszukał wyjścia z tych podziemi, czy gdzie my jesteśmy.
Ja też zaraz wskoczę. Tylko zobaczę, co tu się znajduje.
Nie po czy tu.
Nie byle jaką kanalizacją. Ktoś w niej kontrolował to miejsce. Chodźmy tam. Możliwe, że ktoś tam nawet jest. To ja już tam zobaczę. Dajcie mi chwilkę. No nie, jednak tu nikogo nie ma, to chodźmy dalej. Wiecie co? Skoro tu są dwie drogi, zróbmy tak. Ja pójdę z zielonym do tego pokoju, a ty, Brelmo, z żółtym idźcie przez ten most. Coś tam u was było?
No nie, u nas normalne przejście, ale w takim razie chodźmy dalej.
Brelmo, jeśli ci to nie przeszkadza, to weź sprawdź, co jest w tym korytarzu.
No dobra, już pójdę, zaczekajcie. Pokrętło przekręcę już, jeśli będzie potrzebne. Przekręciłem coś, chodźmy teraz dalej.
O, podniesione to jest może tym, co tam zrobiłeś, Brelmo, to otworzyło?
Możliwe, więc wchodźmy.
Też tak mi się wydaje. W każdym razie chodźmy dalej, tylko gdzie...
A tam coś jest, chodźmy. No rzeczywiście jakieś światło tu dociera.
Kurwa, to nie miało tak wyjść.
Brelmo, widzisz to przejście pod wodą? Popłyńmy tam i zobaczmy, gdzie się dostaniemy.
Dobry pomysł, dawaj.
Jesteśmy gdzieś, nie wiem gdzie.
Aha, fajnie, schody gdzieś w kosmos odjebało. Wiesz co, ja wejdę tam i zobaczę, co da się zrobić. Mógłbym z siebie zrobić most kolejny raz, to daj mi chwilkę. Jednak jeszcze nie most, dawaj, wchodź po mnie.
Poszło zgodnie z planem, chodźmy dalej.
No to teraz most, więc dawaj.
No i jest, udało się.
No to chodźmy dalej i miejmy nadzieję, że więcej odstępów na tych schodach nie będzie.
Tutaj się te schody na szczęście kończą.
Ciekawe, czy te miejsce wyglądało znacznie inaczej, bo kto normalny by się po takim czymś przemieszczał.
Patrz, przejście próbowało przed nami się ukryć, ale nie tym razem, więc chodźmy przez nie.
Ano nic, ktoś lub coś ustawiło na nas pułapkę i musieliśmy przejść inną drogą. No dobra, to gdzie teraz? A to mam pomysł. No to dawajcie, idziemy tą wentylacją. Jesteście już wszyscy? Świetnie, to chodźmy zobaczyć, co jest za tymi drzwiami. No ja kurwa nie wierzę.
No ja kurwa nie wierzę, światłość.
Światłość.
No cóż, nie powiedziałbym, że najprzyjemniej tu jest, ale lepsze to niż śmierdzieć w podziemiach. Słyszeliście to?
Pomóżcie mi, leżę tu od wielu miesięcy, cierpiąc, gdy cały czas się na mnie coś zawala. Proszę, zakończcie te cierpienie.
No dobra, wyciągnę cię z tych ruin.
Ło, dzięki.
Kilka miesięcy mówisz?
Słyszałeś to. Nie ma czasu na pytania. Biegnijcie, gdzie się da.
Dobra, to uważaj na siebie.
To było nieprzewidywalne. Dobrze, że wyczuliśmy moment.